W internecie pojawiły się nowe informacje na temat kolejnego sezonu drugiego i głównie chodzi tutaj o trzęsienia, jakie już na dniach pojawią się na wyspie. Otrzymaliśmy listę wszystkich przedmiotów, jakie w każdej chwili mogą wrócić do sklepu i mam dla was kilka ciekawych nowości. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na kolejnym filmie z nowego sezonu drugiego. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu na prezent za 300 V-dolców i spokojnie, bo dzięki temu, że tak chętnie wpisujecie kod Kicia w sklepie, dzisiaj do wygrania macie też prezent ze sklepu za te 300 V-dolców. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardowo łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod Kicia w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu musicie podać wasz nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, na samym początku zaczniemy sobie od pewnego ciekawego tematu, a mianowicie kolejnych nowości, jakie mają trafić do gry z okazji współpracy Fortnite'a z wojowniczymi żółwiami ninja, a informacje o tym podał nam leaker Shino na Twitterze. Według tego, co tam podał, teoria, być może w następnej aktualizacji w Fortnite otrzymamy więcej kosmetyków od tych żółwi, a dalej daje znać, że obecnie w API jest dostępnych 5 zakładek w sklepie od tej współpracy, ale tylko 4 z nich są obecnie używane. Oznacza to jednocześnie, że jeszcze jedna zakładka, którą Fortnite planował udostępnić z tej współpracy, nie trafiła do gry i najprawdopodobniej, co sam leaker podkreślił w swoim poście, zostanie ona wprowadzona do Fortnite'a wraz z tą kolejną wielką aktualizacją. Sam update wypada na dokładnie ten czwartek teraz, więc wtedy też dowiemy się, czy coś się pojawi i są na to spore szanse, ponieważ wydarzenie te nadal będzie trwało po tej aktualizacji i z tego co pamiętamy będzie ono do końca lutego lub troszeczkę wcześniej. Pamiętajcie też, że wtedy z gry znikną darmowe nagrody z karnetu oraz oczywiście te płatne, na które wydaliście fałdolce. I tak jeszcze dodamy, bo może nie każdy z was wie, ale już od ostatniego czasu możecie odblokować wszystkie te nagrody. Jeżeli ukończycie wszystkie te zadania i nadal nie wiecie, jak dobić sobie resztę punktów, to przełączcie się szybko na tryb festiwalu muzycznego, bo tam też znajdują się wszystkie te zadania i również możecie za nie otrzymać punkty, które potem wymieniacie na te nagrody. Kolejny temat, jakiego sobie teraz poruszymy, dotyczy niczego innego jak nadchodzącego kolejnego sezonu drugiego, ponieważ do jego startu zostało już naprawdę bardzo i to bardzo mało czasu, a w internecie pojawiły się kolejne ciekawe szczegóły w jego temacie. Informacje o tym zostały nam podane przez tego leakera na Twitterze, który napisał, że trzęsienia ziemi, które miały pojawić się po tej ostatniej wielkiej aktualizacji, będą pojawiały się na wyspie wraz z wydaniem tej ostatniej teraz aktualizacji. Tak więc już w ten nadchodzący czwartek W plikach powinny pojawić się dodatkowe szczegóły w tym temacie, a same trzęsienia pamiętajcie, że na pewno nie będą pojawiały się od razu po niej, tylko jak już to dobre kilka godzin później lub nawet kilka dni. Ze wstępnych informacji, jakie znamy, trzęsienia te mają zostać wywołane tym, że Valeria będzie zbliżała się do tak zwanej skrzynki Pandory, którą cały czas szuka, bo widać ją na ekranach ładowania lub będą one po to, aby odkryć nam jakąś nową lokalizację. Głównie gracze wskazują tutaj na lodowiec, ponieważ to on od początku obecnego sezonu coraz to bardziej topnieje, na co wskazuje kilka szczegółów w tamtym miejscu i teoretycznie to mocno by to pasowało i może to właśnie tam pod tym lodem znajduje się ta oto skrzynka. Obecnie temat ten nie jest nam jeszcze znany i właśnie będzie to takie małe wprowadzenie do nowego sezonu drugiego, który będzie na 100% o wiele lepszy w temacie fabuły i miejmy nadzieję, że już od jego początków w grze będą pojawiały się tak zwane zadania fabularne. Co też ważne, to chciałbym tutaj jeszcze wspomnieć, bo o tym na ostatnich filmach jeszcze wam nie mówiłem, a chodzi tutaj o medaliony w nowym sezonie, ponieważ najprawdopodobniej znikną, a wszystko dlatego, że jak dobrze wiemy, są to medaliony stowarzyszenia, a sama organizacja według fabuły ma niebawem się rozpaść. Tak więc wraz z tym spodziewałbym się również, że medaliony też znikną, bądź otrzymają one jakąś swoją nową wersję, bo jak dobrze wiemy, są one teraz naprawdę serio fajne i gracze lubią sobie z nich korzystać i ten temat potwierdzi się dopiero za jakieś kilka dni. Na pewno jednak zmienią się wszystkie dotychczasowe mityczne przedmioty i może zachowa się tylko kilka z nich, ale na pewno jakieś nowe też się pojawią i zastąpią niektóre z tych obecnych, bo tematyka, która jest teraz, ma się totalnie zmienić. Jak dobrze wszyscy wiecie, ze wstępnych informacji nowy sezon drugi ma mieć taką tematykę jak mitologia grecka, więc kto wie, może w grze pojawią się jacyś bossowie z mocami i przykładowo taki to Zeus, który mógłby strzelać piorunami, co byłoby naprawdę mega fajne. Do startu nowego sezonu drugiego na dzień dzisiejszy zostało tylko 18 dni, więc mamy jeszcze 2,5 tygodnia tego obecnego sezonu teraz, tak więc w najbliższych dniach będą pojawiały się o wiele i to dosłownie o wiele większe szczegóły na temat jego zmian i nowości. Tak chciałbym jeszcze dodać, że w ostatnim czasie pojawiło się już ogrom i to ogrom informacji w całym tym temacie, które może nie dla wszystkich są zrozumiałe i myślałem, aby zrobić jeszcze taki dodatkowy odcinek z podsumowania informacji w jego temacie. Skoro już w ten czwartek będzie aktualizacja, to zaraz po niej pojawi się jeszcze więcej informacji w tym wszystkim i będą nawet już pierwsze zwiastuny, więc wypadałoby zebrać wszystkie najważniejsze rzeczy, ale to jeszcze zobaczę i dam wam niebawem znać. Teraz jednak przejdziemy sobie do tematu, który jestem w 100% zaciekawi was wszystkich chyba bardzo mocno, a są to oczywiście przedmioty kosmetyczne, jakie trafią do sklepu z przedmiotami już w najbliższym czasie i informacje o tym podał nam Liker Shino na Twitterze. Według tego, co tam podał, oto lista wszystkich kolaboracji, które mogą obecnie w dowolnym momencie trafić do sklepu z przedmiotami. I jest tam przykładowo sporo skinów serii ikon i ikon muzycznych oraz mnóstwo skinów, które są serio kozackie. Między innymi jest tam J Balvin, Kid Laroi, Eminem oraz zakładka wszystkich ikon, Później mamy takie zakładki jak Miles Morales, Atak Tytanów, Dragon Ball, Wiedźmin, John Wick, Gwiezdne Wojny, Optimus Primal, Rick i Morty i naprawdę wiele więcej. Od razu chciałbym zaznaczyć, że nie są to przedmioty kosmetyczne, które na pewno wrócą do sklepu w najbliższych dniach lub tygodniach, tylko są to przedmioty, które mogą po prostu w każdej chwili trafić do sklepu i my o tym się wcześniej nie dowiemy. Pamiętajcie, że na tej liście nie zostały wymienione takie skiny jak Travis czy Kratos, więc przedmioty te musiałyby zostać dodane do plików gry i dopiero wtedy mogłyby trafić i o tym akurat dowiedzielibyśmy się, gdyby Fortnite dodał taką zmianę. Wszystkie te przedmioty stopniowo co jakiś czas będą trafiały do sklepu i nie jestem w stanie wam wymienić nawet, które z nich mogłyby pojawić się u nas w pierwszej kolejności, lecz nie wykluczam, że jakieś pierwsze mogą trafić nawet na dniach. O tym temacie akurat będę informował was na bieżąco na kolejnych filmach na kanale, tak więc wyczekujcie, bo jeżeli coś ciekawego trafi do sklepu, to dam wam o tym znać i tak naprawdę przed nami pozostały już tylko ostatnie zmiany i nowości. Wszystkie pozostałe z nich, tak jak wspominam wam na każdym ostatnim filmie, pojawią się już po tej nadchodzącej wielkiej aktualizacji w czwartek, tym bardziej, że będzie to ostatnia aktualizacja obecnego nam sezonu, więc nowości tam będzie naprawdę bardzo i to bardzo dużo. Już nawet ostatnio na kanał nagrywałem wam film, co tam może się pojawić, ale już mamy troszeczkę więcej szczegółów, więc spodziewajcie się, że kolejny film w jego temacie pojawi się albo jutro, czyli we wtorek, albo najpóźniej w środę, czyli dzień wcześniej. A i jak coś, to z tej aktualizacji na prawie 99% na kanale pojawi się live, na którym będziemy czekać na jej wprowadzenie i sprawdzimy sobie wszystkie najciekawsze zmiany, nowości, nagrody, a na dzisiaj to chyba wszystkie najważniejsze informacje prosto z świata Fortnite. Tą informację o live'ie przedstawię wam na filmie właśnie z tej aktualizacji i wtedy wam to potwierdzę, a o wszystkich zmianach i nowościach jak zawsze będę informował was na bieżąco. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku. A my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!